Jak mnie gardło boli po tym obciąganiu tego czerwonego gnoja. Otwórz ty kartoflana gębo, wisisz mi hajs za wczorajsze usługi dziwkarskie.
Ja nie mogę, co oni w tej telewizji puszczają? Ale przynajmniej ciastka są dobre, co mi wczoraj ten żółty banan przyniósł. No i znowu ktoś mi przeszkadza. Cześć chuju... O kurwa, co to za plastelina.
Weź, masz kurwa bagno przed domem. Co to za świńskie koryto? Twoja stara się w tym kąpie? Weź to posprzątaj.
A chuj z tym.
No jak zwykle bruda się. Widzę, że sąsiad siesta w pojedynkę. Ręka cię już nie boli?
Siadaj. Masz, poczęstuj się.
No, widzę, że ciastka te, co kupiłem wczoraj.
<laughs>
Co to kurwa? Nic tu nie ma? Ja pierdolę, pusty jak twój łeb normalnie. No chuj, egoisto jebany, nawet się nie podzielić, ani jednego mi nie zostawił. 3,50 mi wisisz.
A ty myślisz, że chcę się z tobą podzielić?
No a co kurwa?
Ty masz pusty łeb. Ja to mam pomysły, patrz kurwa. Zaraz ci coś przyniosę.
Ale co to za książka pornograficzna?
To jest książka, którą kiedyś zajumałem twojemu dziadkowi, albo nie wiem tam.
O, naga pierś z kurczaka.
W każdym bądź razie leżało u ciebie w piwnicy.
No dobra, jeden chuj, to co? Robimy ciastka. Wypierdaj z tym słoikiem, czy tam kurwa z bankiem. Miód fiut, jak widzę.
Miód z gniazda szerszeni, które były w twoim domu.
No i spuściłem się jajkami na stół.
Dobra, nie pierdol, zaraz to wszystko zrobimy tak jak należy. I nażresz się ciastek tak, że pęknie ci brzuch.
No i kurwa pęknie ci głowa. Dobra, robię za wagę. Da. Zgadza się, wiesz.
Dobra.
Wszystko się sypie. Cukier w kostkach i woda w kolanach, nie?
Patrz.
Dobra, to teraz ta sperma byka, którą cię zawsze karmią. Dobra, piszę, że jedna szklanka.
To jest mleko, debilu. Spermę byka to tylko ty masz w lodówce.
No ale wiesz, jakie odżywcze w białko?
Nie wiem, nigdy nie próbowałem.
Dobra, dolewam.
I nie jem tego na drugie śniadanie, tak jak ty zawsze.
Oj tam. Dobra. Ale coś, roztwór chujowy jakiś taki się zrobił, nie?
Ty chuju, chyba rzeczywiście przyniosłeś to ze swojego domu.
Dobra, więcej kokainy!
To jest cukier.
Więcej kokainy, więcej ćpania! O kurwa.
To jest cukier, debilu!
No i zobacz, co się stało.
Mam pomysł. Przyniosę wannę.
No, kąpali cię w niej, jak miałeś baroczek.
No i co z tego?
Więcej spermy.
Przynajmniej zawsze czysty byłem, a nie taki brudny kutas jak ty.
Jak można się w gównie myć? Nie rozumiem. Więcej kokainy! Więcej! A jajuszka. Dobra, to co, mieszamy?
Tak się to miesza, debilu.
<laughs> Nie wiedziałem. Nie. Mieszamy. Ziu, ziu, pff.
No i ujebałeś mi całą wiertarkę. Będziesz to mył teraz.
Piep się. A chuj. Zdarza się nawet najlepszym. Co to za kurwa betoniarka?
Wymieszamy to w betoniarce. Dawaj, raz, trzy, cztery, 8.
Dwa. Taką kurwa chochlą wpierdalamy.
Dobra, starczy.
Ej, poczułem się trochę zmieszany, jak zacząłeś mieszać.
No może dlatego, że zawsze rodzice się w tym mieszali.
Zaraz się pożygam. O kurwa. Ach, widzisz? Refleks szachisty, dziwko.
Zawsze myślałeś, że jesteś w wesołym miasteczku.
Dlaczego?
A tak naprawdę byłeś w betoniarce.
A to wiesz tam. O, patrz, żelazko przyniosłem.
Żelazny kutafon.
No ten, co ci z odcinka z krzyżówką wyjebałem przez okno, bo mi kurwa... Oparzyłem się przez niego.
Kurwa mać!
Co? No znowu wyjebałeś!
Oparzyłeś mi kutasa, przypierdolę ci zaraz tym wałkiem.
Nie, nie, nie bij, nie bij, dobra, przepraszam. Cicho, jedziemy. O, a to jest za małe, panie.
Dobra, masz kebaba?
No co, kutasa ci ulepię z tego, sobie doczepisz.
A cipę. Weź tu, kurwa.
Co to zimę już mamy?
Dawaj na podłogę czy na dywan.
Masz swoją wannę. A co, chcesz solówę z wałkiem znowu?
Nie, tym wałkiem to najwyżej mogę ci wsadzić do dupy, o.
Co ty to, kurwa?
Panie, idź pan w chuj. Masz tutaj walec. Wałek za mały.
Kurwa, miętolili ci tym chuja chyba, jak byłeś mały.
Dawaj chuju, bo tutaj jeszcze wygrabię to.
A wygrab to po dupie się tym poklep, ty frajerze.
Podrap się po dupie.
Patrz, znowu ci zamputuję twoje przyrodzenie.
Jaki z ciebie debil. Co ty kurwa robisz?
Patrz, kurwa. No, rąby robię, a co?
Ale debil z ciebie. Patrz, kurwa.
No nie, kurwa, przed tykaczem do klopa będę to robił.
To jest mój formato Terminator.
Dobra, to teraz za karę cię zapcham w dupę. No, mam nadzieję, że już nie wróci.
Kurwa, gdzie ja jestem? Aha, dobra, już wiem. To mi wszystko wyjaśnia. Zaraz zrobię mu taką foremkę, że się zesra ze wstydu.
Aleś posypkę jebnął.
Kurde, to jeszcze z tych płonących Żydów.
Dobra, ja tu mam uniwersalną foremkę z doniczki, patrz jakie kółeczka porobię.
Dobra, załączę telewizor. Znaczy, kurwa, piec.
Takie telewizory to ja wiedziałem, że wasza rodzina ogląda. W sumie lepszych nie mieliście za czasów komuny.
Dobra, nie pierdol. Zaraz cię otruję tymi ciastkami i będziesz miał.
No co ty przychodzisz? Weź pierdol to.
Co? Co to za kurwa żydowskie gwiazdy porobiłeś?
No trochę mi nie wyszły.
Kurwa, jeszcze ujebałem se paluchy.
Chodź, jebnę ci rękawicami.
A co, myślisz, że złapiesz komara za lewe jajo?
Nie, myślę, że ci wpierdolę w ten pusty łeb.
Zaraz se zęby połamiesz na tych ciastkach.
A ty kurwa nie zdałeś podstawówki.
Żebyś się zaraz kurwa na czymś nie przejechał.
No, przejadę się na tobie.
A ja cię przejadę w dupę.
Mam ochotę się zapomnieć i chcę zapomnieć, że mam takiego zjebanego sąsiada. No dobra, gdzie moja porcja ciasteczek? Uczta wielka.
Masz. Delektuj się. Kurwa, zepsułeś.
Co to kurwa za ciasteczek? Czekaj, degustacja.
No nic.
O, wow. A, i jedynki do borowania, kurwa.
I co? A nie mówiłem, kurwa?
O kurwa. Rzeczywiście to twarde zrobiłem.
Ta piła tępa jak twój chuj normalnie. Dawaj to młotkiem jebnę. Jeb, jeb, jeb.
A widziałeś kiedyś ostrego chuja? Bo ja nie.
No, jak wpierdolisz w niego jakąś papryczkę, czyli to jest ostry, nie? Dobra.
Nie wiem, jakie ty fetysze uprawiasz.
Takie, żebyś stąd jak najdalej poszedł.
Przecież to jest mój teren prywatny.
Kładź to nie pierdol, wystarczy, że ci pomagam.
No widzisz, sąsiad, przynajmniej mam zajebiste kafelki.
No co prawda nie jest tak dziurawa jak polska droga, ale przynajmniej nie ma tego gówna.
A te dwie twoje jedynki to dam sobie przed furtkę.
A wybić ci resztę zębów?
Dobra, spierdalaj.
Będziecie kosztować dentysta drogo chuju.